Siema, cześć, witajcie i w dzisiejszym odcinku chciałam Wam trochę opowiedzieć o tym, jak się w Australii zachować. Jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze vlogi, to wiecie, że Australijczycy mają naprawdę ogromne zamiłowanie do wszelkiego rodzaju praw i zasad i oni faktycznie tych praw i zasad przestrzegają. Często zdarza się tak, że to, co dla Australijczyków jest oczywiste, dla ludzi spoza Australii aż tak oczywiste nie jest i dosyć łatwo jest wtedy popełnić wszelkiego rodzaju gafy, czy to towarzyskie, czy to wiecie, w takich sytuacjach codziennych. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakich zasad etykiety powinniście przestrzegać w Australii, zapraszam Was na ten odcinek. Zaczniemy sobie od komunikacji miejskiej, to znaczy w sumie dlatego, że właśnie wyszłam z domu i muszę pojechać do miasta, ale również dlatego, że właśnie z komunikacją miejską wiąże się kilka zasad, które są nieco inne niż w Polsce. Nie wiem, jak to jest w innych miastach, ponieważ ja mieszkałam tylko i wyłącznie w Melbourne, ale w Melbourne mamy trzy środki komunikacji. Jest to metro, są to tramwaje i są to autobusy. Przy wsiadaniu do autobusu należy pamiętać, że wsiada się przednimi drzwiami. Autobusy w ogóle mają tylko dwie pary drzwi, mają drzwi z przodu i mają drzwi tak po środku i drzwi z przodu służą właśnie do wsiadania, a drzwi po środku służą do wysiadania. Jednak zasada wsiadania przednimi drzwiami dotyczy tylko i wyłącznie autobusów. Do tramwaju i do metra wsiadacie którymi tylko drzwiami chcecie. Jednak musicie pamiętać o tym, że ludzie, którzy najpierw byli w tym metrze czy w tramwaju, muszą wysiąść. Ja wiem, że w Polsce niby też są takie zasady, że najpierw się wysiada, a potem się wsiada. Jednak no cóż, jakoś, jakoś nie widziałam, żeby zbyt dużo ludzi to egzekwowało. W Polsce zawsze się wszyscy na siebie pchają, a tutaj faktycznie ludzie stoją w kolejce. Może to nie jest tak jak w Japonii, że ludzie się ustawiają w prostej kolejce do tramwaju i wiecie, czekają aż najpierw wysiądą, a potem wsiądą, ale jest to w dużo bardziej kulturalny i cywilizowany sposób. I korzystając z komunikacji publicznej w Melbourne, zresztą myślę, że w całej Australii, należy pamiętać o tym, że niestety rozmowy przez telefon komórkowy są tutaj raczej niemile widziane. Jasne, wszyscy sprawdzają Instagrama, Facebooka, słuchają muzyki na telefonach, jednak bardzo rzadko można uświadczyć kogokolwiek, kto będzie przez ten telefon rozmawiał. Tak jak mówię, Australijczycy uważają to za niegrzeczne i w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, jeżeli ktoś rozmawia przez telefon w tramwaju czy w autobusie, no niestety będą to właśnie osoby z zagranicy. Inną rzeczą, o której chciałam wspomnieć, są siedzenia dla osób uprzywilejowanych, dla osób starszych czy dla kobiet w ciąży. Tak, wiem, że mamy je w Polsce, ale uznałam, że to jest rzecz, o której warto tutaj wspomnieć. I te siedzenia dla osób uprzywilejowanych są przeważnie oznaczone naklejkami. Poza tym w Melbourne na przykład w tramwajach wszystkie siedzenia są zielone, a te siedzenia uprzywilejowane są pomarańczowe. Ale wspominam o tym dlatego, że jeżeli w Melbourne, jeżeli w Australii nie ustąpicie miejsca osobie potrzebującej i taka osoba zgłosi to do kierowcy, czy inni Pasażerowie zgłoszą to do kierowcy czy do kontrolera, to niestety zostanie na Was nałożona dosyć duża kara, dosyć duży mandat. Także pamiętajcie, te miejsca, te, które są w innym kolorze, te, które są oznaczone, należy je ustępować, ponieważ inaczej możecie wpaść w bardzo, bardzo duże tarapaty. Jeszcze jedną dosyć ciekawą zasadą, do której stosują się mieszkańcy Melbourne, jest to, że jeżeli wysiadacie przednimi drzwiami w tramwaju, to wypada kierowcy po prostu podziękować, także wiecie, wychodzicie przednimi drzwiami, mówicie thank you. I ja uważam, że to jest naprawdę bardzo fajna, bardzo miła zasada. Inną rzeczą, która jest dosyć oczywista, jest to, że w Australii jest ruch lewostronny i to samo tyczy się wszelkiego rodzaju na przykład schodów ruchomych. Także będąc w Australii pamiętajcie o tym, że po lewej stronie schodów się stoi, a po prawej się chodzi. I w ogóle w tym momencie jestem na najdłuższych schodach ruchomych w Australii. To są schody ruchome na Parliament Station w centrum miasta, także bonusowo macie wycieczkę i ciekawostkę. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju sytuacje towarzyskie, takie jak na przykład wyjście do restauracji czy wyjście do kawiarni, tam również jest kilka zasad, których wypadałoby się trzymać. Jedną z nich jest to, że jeżeli na przykład wychodzicie na kolację ze znajomymi, to dzielicie rachunek i każdy płaci za to, co sam zjadł. To nie jest tak jak na przykład w krajach azjatyckich, gdzie jedna osoba, osoba, która zaprosiła innych na kolację, płaci za całą kolację. Bardzo często jest tak, dziewczyny mi mówiły, że jeżeli wychodzą na randkę z chłopakiem albo chłopak wychodzi z dziewczyną na randkę, to również każdy płaci za siebie. To nie jest tak, że chłopak jest zobowiązany do tego, żeby zapłacić za kolację. Oczywiście, jeżeli to jest jakaś sytuacja, w której na przykład wasz szef was zaprasza na kolację, to jest kolacja dla wszystkich współpracowników, no jest to dosyć oczywiste, że wtedy ten szef będzie płacił, ale w takich codziennych sytuacjach, jeżeli właśnie wychodzicie ze znajomymi do restauracji na obiad, każdy po prostu z kalkulatorem obliczy sobie to, ile musi zapłacić za swoje danie i po prostu tyle zapłaci. To nie jest tak, że będziecie musieli płacić za kogoś i również nie spodziewajcie się, że ktoś zapłaci za was. Inną rzeczą w restauracjach są również napiwki. E, tak jak wam wspominałam w jednym z poprzednich filmików, e, w Australii napiwki wcale nie są obowiązkowe. E, nie ma tutaj po prostu kultury napiwków. Czasami zdarzy się, że na przykład w kawiarni czy, czy właśnie w jakiejś restauracji przy barze, gdzie płacicie rachunek, tam będzie taka miska czy kubeczek z napisem napiwki, ale ogólnie nie ma takiego oczekiwania, że wy ten napiwek zostawicie. E, nie wiem, często się zdarza tak, że ludzie po prostu czekają na wydanie tej reszty, nawet nie, jeżeli to jest, nie wiem, dolar czy pięćdziesiąt centów. To nie jest tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie nie zostawicie kelnerowi napiwku, a on za wami wybiegnie i będzie was gonił po ulicy, żebyście mu ten napiwek dali. Tak jak mówię, nikt od was napiwków tutaj nie oczekuje. Inną rzeczą dotyczącą wszelkiego rodzaju właśnie spotkań towarzyskich, a szczególnie tych właśnie sławnych australijskich barbecue, czyli tych grilli, które Australijczycy uwielbiają, jest to, że przeważnie jeżeli dostaniecie zaproszenie właśnie na taką imprezę, na takiego grilla, to gospodarz oczekuje od was tego, że przyniesiecie swój własny alkohol i również przyniesiecie trochę jedzenia. Jasne, w Polsce również jest tak, że nie wypada przyjść w gości z pustymi rękami. Zawsze fajnie jest przynieść jakieś kwiaty czy czekoladki, ale przeważnie jeżeli jesteśmy do kogoś zaproszeni w gości, no to oczekujemy, że to gospodarz zapewni tam jedzenie i picie. W Australii, no cóż, jest inaczej. Jeżeli chodzi o jedzenie, to jeżeli przyniesiecie sałatkę, to jasne, stawiacie ją na wspólnym stole i każdy może tą sałatkę zjeść. Ale z alkoholem jest już inaczej. Jednak jeżeli chodzi o alkohol, to zasada panuje jedna. Przynosisz to, co sam będziesz pił. Czyli jeżeli przyniesiesz butelkę wina, to jest butelka wina tylko i wyłącznie dla ciebie. Ja wielokrotnie byłam świadkiem sytuacji, gdzie ktoś przynosi na przykład dwie trzecie butelki whisky, przyniósł dwie trzecie butelki whisky z domu, potem całą imprezę chodził z tą butelką pod pachą i tylko sobie nalewał, a cokolwiek mu zostało z powrotem zabierał do domu. Ja wiem, że to jest prawdopodobnie spowodowane wysokimi cenami alkoholu w Australii, jednak wiecie, dla mnie to jest trochę sytuacja nie do pomyślenia, że, że w ogóle wiecie, przynosicie coś do kogoś do domu, a potem tylko i wyłącznie wy z tego korzystacie. Nie wiem, co o tym myślicie, dla mnie jest to po prostu dosyć dziwne. No i właśnie, jeżeli jesteście na imprezie, no to zawsze jest fajna zabawa, warto żartować, ale trzeba pamiętać o jednym. Australijczycy są bardzo poprawni politycznie. Co prawda nie do tego stopnia jak na przykład Amerykanie, ale wypada tutaj, wiecie, trochę stonować swoje poczucie humoru. Żarty rasistowskie raczej nie wchodzą w grę. Co prawda dopuszczone są żarty na przykład z innych narodowości, ale jest jedna zasada. Osoba tej narodowości musi być w towarzystwie, które żartuje. Czyli na przykład, jeżeli żartujemy z Polaków, to wypada to robić w towarzystwie Polaków. Jeżeli żartujemy z Hindusów, to fajnie jest, jeżeli w tym towarzystwie jest Hindus. Bardzo źle widziane są żarty z osób, których po prostu nie ma. Jeżeli obgadujemy, to znaczy jeżeli żartujemy o kimś, o jakiejś narodowości, czy o jakiejś osobie za jej plecami, to jest po prostu niegrzeczne i Australijczycy po prostu będą uważali, że jesteście bardzo, bardzo niegrzeczni i bardzo niewychowani. Tak więc jeżeli chcecie żartować z innych osób, jeżeli chcecie żartować z innych narodowości, musicie upewnić się, że te, te osoby są po prostu w tym kręgu e, osób, w którym te żarty opowiadacie. Jeszcze jedną rzeczą, o której chcę wspomnieć, jest przeklinanie. E, Australijczycy ogólnie są mega wyluzowanym narodem e, i wiecie, używają bardzo, bardzo nieformalnego języka w życiu codziennym. E, tutaj słowo które w języku amerykańskim, które w angielskim amerykańskim jest uznawane za bardzo, bardzo obraźliwe, no jest na porządku dziennym. Tutaj po prostu to nawet nie jest uznawane za przekleństwo. Jednak bardzo, bardzo trzeba uważać ze słowem. I tak jak jesteśmy przyzwyczajeni, że Fuck jest używane w produkcjach amerykańskich czy w produkcjach brytyjskich, jest używane jako przecinek w zdaniu. Tak w Australii już niekoniecznie. Tutaj słowo fuck jest bardzo ciężkim przekleństwem. E, także wiecie, bardzo rzadko można spotkać Australijczyka, który, który by tego po prostu tak używał w normalnym zdaniu. E, żeby powiedzieć fuck, musi się stać coś naprawdę złego. E, jeżeli wypowiecie to w towarzystwie, nawet jeżeli wam się to tak wyrwie, tak po polsku, jak mówicie o fuck, no to cóż, sprowadzicie na siebie wzrok całego pokoju, bo to jest mega niegrzeczne. To jest po prostu słowo zakazane w Australii. To znaczy może nie zakazane, ale jest na pewno dużo, dużo cięższym przekleństwem niż niż shit. Po prostu wiecie, należy słowa fuck tutaj unikać. To znaczy jasne, możecie tak powiedzieć, jeżeli się zdenerwujecie, jednak pamiętajcie, nie używajcie tego jak, jako przecinka, nie używajcie tego w takich codziennych sytuacjach, bo to jest naprawdę bardzo ciężkie i bardzo, bardzo mocne słowo. No dobra, więc wydaje mi się, że poruszyłam dzisiaj takie najważniejsze kwestie, takie najważniejsze rzeczy, na które należy zwrócić uwagę w takim życiu codziennym tutaj w Australii. Jeżeli kiedykolwiek tutaj będziecie, to pamiętajcie o tym, że używając schodów ruchomych, że po lewej stronie stoicie, po prawej stronie chodzicie. Pamiętajcie o zachowaniu kultury w, w transporcie publicznym. Pamiętajcie o tym, że słowo fuck to nie jest, to nie jest tutaj przecinek, to jest naprawdę ciężkie przekleństwo, także możecie się trochę powstrzymać z jego używaniem, to nie jest takie wyluzowane, jakby się mogło wydawać. A poza tym, no to po prostu zdrowy rozsądek. To, co w Polsce jest niegrzeczne, zapewne tutaj w Australii również będzie niegrzeczne, czyli po prostu apeluję o zdrowy rozsądek. Więc wydaje mi się, że to już tyle na dzisiaj. Jeżeli Wam się ten odcinek podobał, to pamiętajcie o komentarzach, o łapkach w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to pamiętajcie o wciśnięciu przycisku subskrypcji. No i co? I chyba się widzimy w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!